Wczoraj w naszej krótkiej rozmowie przed spotkaniem powiedziałam, że jak na Panią patrzę, to jest Pani dla mnie takim ucieleśnieniem witalności, energii.
Nikt nie spodziewał się, że Alicja Majewska, ta sama kobieta, która przez dziesięciolecia stała się symbolem elegancji, powściągliwości i artystycznego profesjonalizmu, nagle w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat stanie na progu decyzji, która wstrząśnie światem mediów i opinii publicznej. Jej ślub ogłoszony w zupełnym sekrecie był niczym piorun z jasnego nieba. Bo jak to możliwe, że artystka, która zawsze unikała plotek i konsekwentnie budowała wizerunek osoby skupionej jedynie na muzyce, nagle odsłania tak intymny fragment własnego życia? A jednak ten dzień stał się faktem, wywołując poruszenie, emocje i fale spekulacji, jakich dawno nie widziano. Alicja od młodości była dla wielu głosem pokoleń. Śpiewała z taką siłą i subtelnością, że jej piosenki stały się ścieżką dźwiękową codzienności Polaków. Jednak mało kto wiedział, że za sceną kryje się osoba rozdarta przez lata samotności i wyborów, które odbierały jej szansę na zwyczajną bliskość i ciepło domowego życia. Jej twarz, zawsze uśmiechnięta na estradzie, skrywała tajemnicę głębokich tęsknot i cichych dramatów, które teraz w wieku późnym zdają się znajdować niespodziewane rozwiązanie. Ceremonia była zaskakująca. Nie tylko ze względu na sam fakt, że się odbyła, ale również dlatego, że nikt z najbliższego otoczenia artystki nie przewidział takiego kroku. W jej biografii przez lata Alicja uchodziła za osobę, która świadomie rezygnuje z tradycyjnych ról społecznych, oddając serce wyłącznie publiczności i sztuce. A teraz, kiedy nadszedł moment jej prywatnego triumfu i równocześnie ryzyka, wszyscy zadawali sobie w milczeniu jedno to niewypowiedziane zdanie, że przecież tego nikt się nie spodziewał. I właśnie ta nieoczekiwana decyzja otworzyła przed światem zupełnie nowy rozdział życia Majewskiej. Rozdział pełen zagadek, półcieni i emocji, które nie mieszczą się w prostych narracjach o artystce jako ikonie muzyki. Tu bowiem pojawia się kobieta z krwi i kości, podejmująca decyzję, która burzy wszystkie schematy. A to, co wydarzyło się w dniu ślubu, zaczęło układać się w historię znacznie bardziej skomplikowaną, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać, bo to nie był tylko ślub. To był gest sprzeciwu wobec przeszłości, gest odwagi i miłości, która przez lata ukrywała się w cieniu, a teraz wybuchła w pełnym blasku. I to właśnie ten obraz Alicji ubranej w biel w wieku, kiedy większość ludzi od dawna rezygnuje z marzeń, staje się początkiem opowieści, która wciąga niczym nurt rzeki, której nie sposób zatrzymać. To, co wywołało największe poruszenie i jednocześnie szok wśród osób, które od lat śledziły każdy krok Alicji Majewskiej, to nie była ani kolejna płyta, ani niezwykły koncert, lecz scena, która rozgrywała się z dala od reflektorów, bo oto artystka znana ze swojej powściągliwości i niemal ascetycznego życia nagle pojawiła się u boku mężczyzny, którego nikt wcześniej nie widział publicznie, I to w chwili, kiedy jej życie wydawało się już zamkniętym rozdziałem w kwestii miłości, jej twarz promieniała w sposób, który zdradzał, że to nie jest chwilowy kaprys ani przelotna znajomość, lecz coś, co dojrzewało przez lata w ciszy i w ukryciu, co rosło gdzieś poza spojrzeniami prasy i oczyma fanów. A ona sama zdawała się porzucić wszelkie schematy, które dotąd ją definiowały, i nagle wkroczyła na drogę, o której nigdy nie mówiła, bo zawsze budowała swój obraz jako artystki, skupionej na sztuce, oddanej muzyce i odległej od ziemskich namiętności. Tymczasem pojawił się on, mężczyzna z przeszłością równie zagadkową, co jej własna, i to właśnie ta relacja wywróciła do góry nogami wszystko, co do tej pory o niej wiedziano. Nie były to klasyczne historie rodem z kolorowych magazynów, nie było zdjęć z egzotycznych plaż, ani afiszowania się uczuciem na bankietach. Tu było coś innego, głębszego, niemal niepokojącego. Jakby dwoje ludzi spotkało się po latach, aby dokończyć niedokończoną opowieść, w której każde z nich niosło w sercu ból rozłąki i ciężar straconego czasu. A jednak patrząc na Alicję, w tej chwili można było dostrzec, że nie była to kobieta złamana przez lata samotności, lecz osoba, która znalazła siłę, by zaryzykować wszystko w imię uczucia, które wielu uznałoby za niemożliwe. Bo kto uwierzyłby, że w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat można stanąć na ślubnym kobiercu z oczami pełnymi blasku, jak dziewczyna, która dopiero poznaje smak miłości? On był tajemnicą, którą nosiła w sercu, długo nikt nie wiedział, kim naprawdę jest, ani skąd się pojawił. Jedni mówili, że to dawny znajomy z czasów młodości, inni, że poznali się w najmniej spodziewanym momencie podczas zwykłego spotkania w teatrze, a jeszcze inni twierdzili, że łączyło ich coś znacznie głębszego. Coś, co przez dekady było ukrywane, bo nie pasowało do wizerunku wielkiej gwiazdy, ale ona sama nie dementowała i nie potwierdzała żadnych plotek, pozwalając, aby cisza budowała jeszcze większą aurę tajemnicy. A tymczasem wewnątrz toczyła się prawdziwa burza, bo miłość, która przyszła tak późno, była równie piękna, co bolesna. Alicja wiedziała, że każdy dzień jest darem i że czas może być jej największym sprzymierzeńcem albo najokrutniejszym wrogiem. To właśnie ta świadomość sprawiała, że kochała z intensywnością, jakiej wcześniej nie znała. Każdy gest, każdy uśmiech, każdy dotyk nabierał znaczenia. Jakby świat kurczył się do dwóch osób, które odnalazły się wbrew logice, wbrew oczekiwaniom, wbrew wszystkiemu, co podpowiadał rozsądek. I to uczucie stało się jej siłą i przekleństwem zarazem. Bo im bardziej się otwierała, tym silniej odczuwała ból.
że to, co przeżywa, może nie trwać wiecznie. A jednak zdecydowała się na krok, który zszokował wszystkich. Ślub w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat stał się symbolem nie tylko odwagi, ale i buntu przeciwko przemijaniu, przeciwko milczeniu, przeciwko samotności, a dla niej samej był spełnieniem obietnicy, którą dawno temu złożyła sama sobie, że jeśli miłość przyjdzie, nie odrzuci jej, niezależnie od konsekwencji. Tak oto jej życie ułożone w rytmie piosenek i koncertów zostało zapisane na nowo przez jeden gest, który odmienił ją bardziej niż wszystkie sceniczne sukcesy razem wzięte. Nikt nie spodziewał się, że kobieta, która przez dekady budowała swój wizerunek artystki skupionej na muzyce i scenie, nagle w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat zdecyduje się na krok, który w oczach wielu wydawał się niemalże nierealny i sprzeczny z jej dawną powściągliwością. Ślub Alicji Majewskiej stał się wydarzeniem, które nie tylko zaskoczyło fanów, lecz również wywołało lawinę pytań o jej życie osobiste pełne białych plam tajemnic i niedopowiedzeń. Bo przecież przez lata uchodziła za kobietę niezależną, żyjącą w cieniu reflektorów i melodii, które niosły ją przez największe sale koncertowe w Polsce i poza jej granicami. A jednak za tym obrazem kryła się opowieść o samotności, o walce z własnymi uczuciami i o tęsknocie, która towarzyszyła jej każdego dnia. Alicja nigdy nie mówiła wiele o miłości, raczej uciekała od pytań, skupiając uwagę mediów na muzyce i na swoich interpretacjach, które z roku na rok stawały się coraz dojrzalsze i bardziej przesycone emocją, lecz gdzieś pod powierzchnią jej śpiewu kryła się prawda, że śpiewała o tym, czego sama pragnęła i czego nigdy w pełni nie doświadczyła. Przez wiele lat jej najbliżsi zauważali, że Alicja potrafiła godzinami wpatrywać się w jedno zdjęcie, stojące w ramce na półce, i nigdy nie wyjaśniała, kto był na tej fotografii. A kiedy ktoś próbował zapytać, odpowiadała wymijająco, jakby bała się, że wypowiedzenie na głos imienia z przeszłości obudzi w niej ból, którego już nie zdoła stłumić. Dlatego właśnie jej decyzja o ślubie była jak otwarcie skrzyni zamkniętej przez dekady i nagłe ujawnienie, że cała ta powściągliwość miała drugie dno wśród przyjaciół. Mówiło się, że Alicja miała kiedyś wielką miłość, której nie mogła urzeczywistnić, bo różnice życiowe i artystyczne podzieliły ich drogi. On miał być malarzem, wizjonerem, człowiekiem wolnym, który nie uznawał granic ani schematów, a ona już wtedy stawiała na dyscyplinę, ciężką pracę i konsekwencje, które przyniosły jej sławę, a jednak każde ich spotkanie, nawet po latach, gdy widywali się przypadkiem, miało w sobie iskrę niewypowiedzianego i choć życie toczyło się dalej, ona nigdy nie pozwoliła sobie na budowę trwałej relacji, wciąż wracając myślami do tego, co mogło się wydarzyć, a nie wydarzyło, aż nadszedł czas, kiedy wiele osób uważało, że dla niej było już za późno, i wtedy los postanowił połączyć jej ścieżki z kimś, kto pojawił się niespodziewanie, jakby wyłonił się z mgły zapomnianych marzeń. Człowiek, Ten miał być cichy, spokojny, ale o sile wewnętrznej, która potrafiła stopić mur wokół serca Alicji, to właśnie on miał odwagę zapukać do jej życia, nie zważając na jej wiek ani status legendy estrady. I to on sprawił, że artystka, której głos poruszał tysiące, wreszcie poczuła, że sama może być poruszona. Najpierw były długie rozmowy o książkach, o podróżach, o tym, jak zmienia się świat i jak zmieniają się ludzie. Potem powolne spotkania ukryte przed mediami. Spotkania, podczas których Alicja po raz pierwszy od dawna nie musiała udawać silnej, mogła pozwolić sobie na chwilę słabości i właśnie w tych momentach zrozumiała, że nigdy wcześniej nie pozwoliła nikomu wejść tak głęboko do swojego wnętrza. Wkrótce zaczęła śpiewać inaczej. Jej interpretacje nabrały ciepła, którego wcześniej brakowało. Bo teraz śpiewała nie tylko o pragnieniu, ale o doświadczeniu realnym i namacalnym. Jej przyjaciele zauważyli, że kiedy wracała do domu po koncercie, nie była już sama. Czekał na nią ktoś, kto potrafił słuchać i milczeć wtedy, kiedy milczenie było najcenniejsze. I nagle po miesiącach takiego życia, w ukryciu po latach, nieprzyznawania się do swoich uczuć, Alicja powiedziała, że chce zaryzykować i przejść przez życie już nie samotnie, ale z tym człowiekiem u boku. Ceremonia była skromna, bez wielkiego blichtru. Lecz w oczach zaproszonych gości widać było łzy wzruszenia, bo widzieli artystkę, której życie osobiste zawsze było zagadką, w chwili największej szczerości i odsłonięcia. To wydarzenie stało się impulsem do odkrywania jej przeszłości, bo każdy zaczął pytać, co ją doprowadziło do tej decyzji, jakie traumy i jakie. Oto dalsza część opowieści o Alicji Majewskiej, splatająca się niczym misternie utkany gobelin z nici wspomnień, sprzeczności i tęsknoty, bo właśnie to w niej zawsze było najbardziej pociągające, że nie dawała się zamknąć w ramy ani wiekowe, ani artystyczne i nawet teraz, gdy wszyscy patrzyli na nią przez pryzmat legendy estrady, nagle objawiła się w zupełnie nowym świetle, jakby ktoś otworzył drzwi do ukrytego pokoju pełnego historii, o których nikt wcześniej nie śmiał mówić. To, co zaskakiwało najbardziej, to fakt, że jej życie miłosne przez lata pozostawało dla opinii publicznej owiane mgłą niejasności. Mówiło się, że była samotna, że nie potrzebowała nikogo u boku, a przecież w jej oczach krył się błysk, którego nie dało się wytłumaczyć jedynie pasją do muzyki. To był błysk kobiety, która coś przeżyła, coś ukrywała i coś pielęgnowała. W ciszy swego serca przez dekady pojawiały się plotki o uczuciu, które kiedyś łączyło ją z mężczyzną spoza świata artystycznego, kimś, kto był daleki od blasku reflektorów. Ale kto potrafił ją rozumieć bez słów? Mówiono, że spotykali się w tajemnicy, że każde ich spotkanie było jak skradziona chwila wyjęta z normalnego rytmu życia. Ona koncertowała, on żył w cieniu i tylko czasem w jej piosenkach pobrzmiewała nuta, jakby dedykowana właśnie jemu.
To uczucie nigdy jednak nie zostało potwierdzone, a sama Alicja uśmiechała się tajemniczo, gdy ktoś próbował dopytywać. Być może to właśnie ten cień dawnego romansu sprawił, że dopiero w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat odważyła się na krok, który wszystkich wprawił w osłupienie, bo oto ogłosiła, że bierze ślub. Wydarzenie tak niewiarygodne, że wielu sądziło, iż to żart. Jednak to nie był żart, to było realne i w tej realności kryła się cała magia tej kobiety, której życie zawodowe zawsze było w blasku, a życie prywatne w cieniu. Teraz nagle te światy się zetknęły, przygotowania do ceremonii odbywały się w największej dyskrecji. Niemal jakby czas cofnął się do lat, gdy potajemnie spotykała się z dawną miłością. Wybór miejsca na uroczystość nie był przypadkowy, wybrała mały kościółek poza Warszawą. Miejsce, w którym, jak szeptano wiele lat wcześniej, spotkała się z tym jedynym mężczyzną, który nauczył ją wierzyć, że miłość to nie mit. W jej spojrzeniu dało się dostrzec mieszaninę niepokoju i ekscytacji. Jakby wiedziała, że ten krok będzie odebrany jako prowokacja, jako złamanie reguł, które sama przez lata tworzyła. Jej najbliżsi przyjaciele mówili, że nigdy nie widzieli jej tak szczęśliwej, a jednocześnie tak rozedrganej między radością a lękiem przed tym, jak świat zareaguje, bo przecież Alicja była symbolem artystki, niezależnej kobiety, która nie potrzebuje nikogo, a teraz nagle stawała się kimś innym, bardziej ludzkim, bardziej kruchym i przez to jeszcze bardziej fascynującym. Tego dnia pojawiły się też echa dawnych dramatów, bo ilekroć wspominała swoją młodość, powracał obraz decyzji, które musiała podejmować między sceną a uczuciem, ile razy wybierała koncert zamiast spotkania, ile razy odsuwała listy miłosne na bok, by wziąć do ręki nuty, ile razy tłumiła łzy i ubierała się w elegancką suknię, by wystąpić przed publicznością, która nie mogła przecież wiedzieć, że za kulisami toczy się walka między sercem a rozumem. I dziś właśnie w dniu tego zaskakującego ślubu wszystkie te wspomnienia wróciły ze zdwojoną siłą. Pojawiły się osoby, które znały ją tylko jako artystkę, ale też tacy, którzy pamiętali Alicję prywatną i każdy widział w niej coś innego. Jedni legendę estrady, inni kobietę pełną ran i tęsknot. I w tym spotkaniu tych dwóch obrazów tkwiła prawdziwa tajemnica tej uroczystości, bo nie chodziło tylko o miłość. Teraz chodziło o odwagę, by przyznać się przed światem, że nawet w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat można zacząć coś od nowa. Że można wreszcie odważyć się na gest, który zburzy dotychczasowy wizerunek, a zbuduje coś nowego. Alicja wiedziała, że ta decyzja nie wszystkim przypadnie do gustu, że będą tacy, którzy uznają ją za skandal, że będą pytania o to, kim jest jej wybranek i dlaczego tak długo ukrywała go przed światem, ale ona była gotowa na to ryzyko, bo właśnie w tym ryzyku kryła się esencja jej życia. Zawsze szła pod prąd, zawsze wybierała drogę trudniejszą i teraz również zrobiła to samo. Ta historia nie była więc tylko o miłości, to była opowieść o kobiecie, która przez całe życie miała odwagę być sobą, nawet jeśli oznaczało to samotność. Nawet jeśli oznaczało to konieczność podejmowania decyzji, które raniły teraz. Jednak zamiast ranić, postanowiła uleczyć swoje serce i otworzyć je na świat. Jakby chciała powiedzieć, że nigdy nie jest za późno, by odnaleźć szczęście, i właśnie ta prawda uczyniła jej ślub jednym z najbardziej zaskakujących i poruszających wydarzeń w świecie polskiej kultury, a zarazem początkiem nowego rozdziału, który dopiero miał się zapisać. Pod tą fasadą elegancji, którą Alicja Majewska przez całe dekady prezentowała na scenie, kryły się momenty tak dramatyczne, że trudno w nie uwierzyć, kiedy patrzy się na jej spokojny uśmiech i opanowany gest podczas koncertów, bo oto nagle w przeddzień decyzji o ślubie w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat wyszły na światło dzienne wspomnienia o dawnej miłości tak burzliwej, że jej ślad pozostał w każdym spojrzeniu i każdym dźwięku śpiewanym na scenie, wspomnienia o człowieku, którego obecność była jednocześnie błogosławieństwem i przekleństwem, o wieczorach, kiedy serce biło tak mocno, że brakowało tchu, o listach pisanych w pośpiechu drżącą ręką, a później palonych w kominku, by nikt nie poznał sekretu. Alicja była znana jako dama polskiej piosenki, a jednak za zamkniętymi drzwiami jej życia rozgrywały się sceny, które mogłyby stanowić gotowy scenariusz do filmu dramatycznego. Namiętność splatała się z bólem obietnicy, z niedotrzymanymi słowami, a nocne spacery po Warszawie z nagłym poczuciem, że nic nie trwa wiecznie. Kiedy opowiadała najbliższym o tamtych chwilach, jej głos drżał, lecz w oczach pojawiał się blask, jakby tam w głębi serca nadal istniał płomień, który odżył dopiero teraz, kiedy zdecydowała się na krok, którego nikt się nie spodziewał. Ślub w wieku, który większości kojarzy się z ciszą i pogodzeniem się z samotnością, stał się aktem odwagi, wyzwaniem rzuconym losowi i własnym lękom, a jednocześnie powrotem do marzeń z młodości, których kiedyś zabrakło jej siły, by spełnić. Mówi się, że miłość w późnym wieku jest spokojniejsza, bardziej wyważona, mniej gwałtowna, a jednak Alicja udowodniła, że serce nie zna wieku, że nawet po latach rozczarowań i ciszy nagle można poczuć to, co kiedyś, i jeszcze mocniej, jeszcze intensywniej. Ludzie, którzy znali ją osobiście, mówili, że zawsze była rozdarta między potrzebą bliskości a nieprzejednaną niezależnością, dlatego tak trudno było jej znaleźć miejsce w czyimś życiu na dłużej.
Z jednej strony tęskniła za ciepłem i ramionami, które dawałyby poczucie bezpieczeństwa, z drugiej nie mogła zrezygnować ze swojej artystycznej wolności, która wymagała od niej samotności, refleksji godzin spędzonych w ciszy, by tworzyć i śpiewać. A przecież życie obok takiej kobiety wymagało ogromnej cierpliwości i odwagi. Każdy, kto próbował, wchodził na drogę pełną zakrętów, niepewności i nagłych zwrotów losu, a jednak znalazł się ktoś, kto mimo to wytrwał, kto potrafił spojrzeć na nią, nie jak na ikonę estrady, lecz jak na człowieka kruchego. Zmęczonego, pełnego tajemnic, ten ktoś powrócił nagle po latach ciszy, jak echo dawnej melodii, i wtedy Alicja uświadomiła sobie, że wszystkie minione doświadczenia, wszystkie zranienia i zawiedzione nadzieje prowadziły ją do tej chwili, do decyzji, która odmieniła jej los, tak samo jak kiedyś odmieniła go pierwsza wielka miłość, której cień unosi się nad jej życiem do dziś. Bo wbrew pozorom jej historia nigdy nie była prosta, to był kalejdoskop barw i emocji, od ekstazy po rozpacz, od spełnienia po samotne noce, kiedy jedynym świadkiem jej łez były ściany mieszkania. A teraz to wszystko miało otrzymać nowy sens, nową interpretację w świetle miłości, która powróciła jakby z innego wymiaru, przywołując wspomnienia, a jednocześnie dając nadzieję, że nawet w wieku siedemdziesięciu siedmiu lat można zacząć wszystko od nowa. I tak oto docieramy do końca tej niezwykłej opowieści pełnej sekretów, namiętności i dramatów, które przez lata skrywał bohater o twarzy znanej wszystkim, ale z duszą rozdwojoną między pragnieniem miłości a ciężarem własnych wyborów. Prawda, którą odkryliśmy razem, nie jest łatwa do przyjęcia, bo pokazuje, że za blichtrem i światłami sceny kryją się chwile samotności, zawahania i wewnętrznych walk niekiedy bardziej dramatycznych niż te, które moglibyśmy sobie wyobrazić. Ale właśnie te pęknięcia, te ciche krzyki serca czynią tę historię prawdziwą i tak poruszającą. Być może właśnie dlatego nie możemy odwrócić wzroku ani na chwilę, bo wiemy, że każdy gest i każde spojrzenie niosło ze sobą ciężar wspomnień i niespełnionych nadziei. Dziś, patrząc na całe życie bohatera, rozumiemy, że to, co wydawało się oczywiste, było jedynie maską, a to, co skrywał w głębi siebie, odsłania przed nami człowieka kruchego, ale jednocześnie silnego, którego losy uczą, że miłość i ból idą zawsze obok siebie i że żadna droga nie jest prosta. Jeśli chcesz poznawać więcej takich historii pełnych emocji i prawdy, której nie znajdziesz nigdzie indziej, zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić kolejnych opowieści, które zabiorą cię w świat ludzkich tajemnic i niezwykłych przeżyć.